Kolejny odcinek naszych Expendabros. Muszę pamiętać, ile odcinków jest zrobione. Na razie to jest drugi, tak? Tak. Nie przejmujcie się. O! Snajper, że tak powiem. Co on tutaj ma? Desant, ta? Tak. Zapalłem. Okej. Zapamiętamy. Zapamiętamy. Dobra, na tamtych nie ma czasu. Tam na pewno coś jest, co było warto tu rzucić. No i było. Co on miał? Nie, on miał to. Hmm. Jak ja to zrobię? Przejdę? To jest plan w sumie. <laughs> Jak fajnie poleciał. Nie strzelać. Oho, ho, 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 ho. Było blisko. <laughs> O, idealnie. Tuż nad pociskiem skoczyliśmy. Broforce Games. Widzicie zresztą, że to jest od Broforce'a. No zresztą nie idzie nie zauważyć, że to jest od Broforce'a. Taka prawda. Mhm. No, no było blisko. <laughs> Czemu nie rozwalił tego? Mniejsze. Musimy to zrobić powoli w takim razie. I po cichu. Mi się podoba to postać, widzicie? Zostanę przy niej. No i no życie myślę, dam radę. No proszę. Nawet to coś spadło. Mhm. Trzeba podatkowy wtedy spada. Nie. Nie, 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 nie. Przynajmniej powiadomił reszty o tym, że Broforce tu jest. O, Holender. Zapomnijmy o tym, co zrobiłem. Będę wdzięczny. Wybuchnie mi tam ktoś. No, pięknie. Raz był zniszczony.
Muszę mieć to jedno życie w zapasie, no. Więc Łukaszu, nie zabijaj się bezsensownie. Aha, jego pociski też go zabijają. To jest bardzo ważna informacja. Okej, kogo mamy? Snajper. No i o to mi chodziło. Jesteśmy w grze, w której gram snajperem i mam zapasowe życie. Podoba mi się to. Dobra. Dobra, przechodzimy sobie na drugą nad wszystkim. No, może niekoniecznie nad wszystkim. Jeżeli mnie zaraz nie przesunął. No nie ma mnie tu. Dobra, nie bawię się. <laughs> Ja się nie bawię. Nie, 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 bo zaraz tutaj zginę i będę musiał od nowa lecieć. Co za dużo, to niezdrowo. Dziwne, że nie ma podziału na te. A nie, to w sumie był jeden ciąg. Okej, jest duży checkpoint, to niedobrze znaczy. You were not supposed to make it this far. You are less expendable than I thought. On jest zły, jak się możecie spodziewać. Wciąż są jakieś... A, już by był koniec. No nic, no trudno. Spróbujmy jeszcze raz. Kogo tym razem mamy? Aha, siekacza. No dobra, no. Tararam, tam, tararam, tam, tararam, tam, tararam.
Interrogate! Interrogation complete!
I język tylko został. Pięknie. I to było pięknie rozegrane. A robot we are dubbed. This was not the real Stone Banks. Ijo, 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 ijo. Hurry, the bear is getting warm and this whole place is gonna blow. Aha. Ja myślałem, że to jest koniec, bo tak mi się kojarzy. Czekajcie, czekajcie, jeśli wam życie miłe. Won, won, won. No ty mendo, serio nie chcesz uciekać, jak wszyscy umierają? Ach, ci ludzie. Kim tym razem? Snajper też nie zły. Uwaga na lot.
Hurra! Uratowano mnie. Okej, tutaj widzimy pięknie. Czwórka bohaterów ucieka przed wybuchem wielkim, który wygląda jak czaszka. Expendabros. Game by Three Leaves. Expendables trzy, tak, czyli Niezniszczalni trójka. Shitlord, Late Credit Taker, Special Thanks, Mom, Extra Super Special Thanks. <laughs> I że powinniśmy i polecają film Niezniszczalni trzy. Ups. To mój błąd. Dobrze, mam nadzieję, że się podobała wam ta króciutka seria. A ja się z wami żegnam. Zapraszam do innych serii, w tym Broforce. Jest potęgą w porównaniu do Expendables. Długa wersja, zdecydowanie cięższa, bardziej urozmaicona, więc serdecznie do niej zapraszam. A ja mam nadzieję, że się podobało. I do usłyszenia w jakimś innym filmie, w innej grze. Mam nadzieję. Elo, trzymajcie się.